Okej, z przyjemnością. Bo uwielbiam burgery, zwłaszcza te czekoladowe. Jestem mega podekscytowany, bo nigdy nie jadłem czegoś takiego. O, patrzcie, co jest w środku. Pianki marshmallow. Rewelacja. Mm, o tak. Kolejne dwa i jeszcze więcej. Prawie skończyłem. Jestem mega pełny.
Nie martw się, Quentin, pomożemy ci to zjeść.
Ja już więcej nie chcę. Czy naprawdę muszę?
Musisz, bo to jest challenge.
Nie ma mowy, nie chcę, nie zmuszajcie mnie do tego. Dziewczyny, przestańcie. A, objadłem się. Czy to już koniec? Jeszcze nie? Sto burgerów to bardzo dużo. Okej. Okay. Już prawie.
Zostały jeszcze dwa.
O, nie mogę już oddychać. Mam dosyć. Dobra robota, dziewczyny, dzięki.